Dazzlu ma plan, czas budować. Domek na drzewie, marzenia do spełnienia. Gałęzie są mocne, drewno idealne. Zaczynajmy budować, będziemy pracować całą noc. Zbudujmy go wysoko na drzewie. Domek na drzewie pełen zabawy dla ciebie i dla mnie. Z huśtawkami, by fruwać i widokiem tak szerokim. Zrobimy z tego domku na drzewie najlepsze miejsce do ukrycia. Będziemy mierzyć, planować i zaczynać z troską, budując ściany i dach z mistrzostwem. Drabina do wspinania, lina do huśtania, przytulne miejsce na wszystko, czego chcemy. Zbudujmy go wysoko na drzewie. Domek na drzewie pełen zabawy dla ciebie i dla mnie. Z huśtawkami, by fruwać i widokiem tak szerokim. Zrobimy z tego domku na drzewie najlepsze miejsce do ukrycia. Spójrz na widok stąd z góry, idealne miejsce, gdzie spotykają się przyjaciele z poduszkami, książkami i tak mocnymi ścianami. Nasz domek na drzewie będzie miejscem, w którym każdy znajdzie swoje miejsce. Teraz domek na drzewie jest gotowy, wejdź już, przygoda się zaczyna, niech zacznie się zabawa. Wspinaj się po drabinie, huśtaj się z radością. Ten domek na drzewie jest dla każdej dziewczynki i każdego chłopca. Zbudujmy go wysoko na drzewie. Domek na drzewie pełen zabawy dla ciebie i dla mnie. Z huśtawkami, by fruwać i widokiem tak szerokim. Zrobimy z tego domku na drzewie najlepsze miejsce do ukrycia. Domek na drzewie Dazzlu, zbudowany z troską, aby dzieci mogły się bawić.